Cześć! Czy możesz sobie zadać pytanie, dlaczego nie możesz się odchudzić albo w czym jest problem? Właśnie w tym filmiku Ci o tym opowiem. Moi drodzy, dużo ludzi ma problem z odchudzaniem i nie mogą się odchudzić i nie wiedzą dlaczego. Mają diety, mają treningi, mają spacery, mają wszystko, ale odchudzić się nie mogą. Dlaczego tak jest? Właśnie teraz Wam o tym opowiem. Głównym problemem, dlaczego człowiek nie może odchudzić się, dlaczego waga stoi w miejscu, to nie ma deficytu kalorycznego. Dużo ludzi myśli tak, że jeżeli będziemy ćwiczyć dużo, będziemy jeść mniej, no to wszystko pójdzie. Ale człowiek zapomina o kaloryczności, ponieważ to jest najważniejsze. Deficyt kaloryczny musi być, jeżeli się odchudzamy. Drugie, jeżeli człowiek naprawdę ma ten deficyt kaloryczny i na przykład tydzień temu stanął na wagę i ma 72 i w tym tygodniu stał na wagę i ma znowu 72. Dlaczego tak jest? Deficyt kaloryczny ta osoba ma, treningi ma, odżywia się zdrowo, sen zdrowy, ale waga stoi w miejscu. Dlaczego tak jest? I tutaj, proszę Państwa, tutaj jest jeszcze bardzo ważna rzecz. Jeżeli mamy deficyt kaloryczny, to będziemy się odchudzać, ale będzie widać to bardziej w lustrze, a nie na wadze, ponieważ waga, ona nam pokazuje masę ciała, nie masę tłuszczu, nie masę mięśni. To są specjalne badania antropometryczne, dlatego w szpitalach czy w gabinetach dietetyckich. Ale jeżeli patrzymy na wagę i mamy 72 i za tydzień znowu 72, to nie jest to problem w deficycie kalorycznym albo się tłuszcz nie spala. Jeżeli robicie wszystko prawidłowo, to ten się tłuszcz spala. I jeżeli ćwiczycie siłowo, to mięśnie wam się powiększają. Dlatego tak jakby tłuszcz idzie do dołu, czyli waga tłuszczu obniża się, a waga mięśni się podwyższa. I to są takie antagonisty. Także do tego może dojść woda. Jeżeli na przykład zjedliśmy za dużo soli, jemy za dużo soli, no to woda nam się może zatrzymywać. Także jeżeli jemy dużo węglowodanów, to też się woda może zatrzymywać i przez te dwa faktory waga albo idzie do góry, albo się zmniejsza, bo na przykład wczoraj staliśmy na wagę na czczo 72, dzisiaj stoimy na wagę na czczo 74. Czym jest problem? Problem jest w wodzie i soli. Zjedliśmy za dużo soli i w tym może być problem. Trzeci punkt, chciałbym odpowiedzieć w tym punkcie, co musimy robić. Jeżeli patrzymy, że mamy problem z wagą i ta waga stoi w miejscu, to musimy o tym zapomnieć. Tak, oczywiście waga to jest bardzo pomocnym urządzeniem i bardzo pomaga, ale musimy patrzeć na siebie w lustro. Ludzie o tym zapominają. Jeżeli w lustrze widzimy, że trochę nam się mięśnie zwiększyły, trochę jesteśmy bardziej shredded, to troszeczkę lepiej wyglądamy, no to wszystko idzie dobrze. Ta waga później i tak spadnie do dołu, tylko trzeba trochę więcej poczekać. Bo jeżeli mamy na przykład deficyt kaloryczny 200-300 kalorii, no to będzie to długi proces i na przykład jeżeli widzicie gdzieś wideo, że odchudzicie za 2 miesiące, za 2 tygodnie, to jest wszystko nieprawda. Jeżeli mamy nadwagę 10 kg, no to to jest bardzo powolny i bardzo dobry sposób, bo musimy z tego dostawać frajdę. Jeżeli widzimy już, że lepiej wyglądamy, ale waga nam stoi w miejscu, no to nie musimy się nad tym przejmować, bo dodajemy tylko sobie kortyzolu, proszę Państwa. A jeżeli będziemy to Powoli wszystko z frajdą robić, to wszystko pójdzie do przodu. Tutaj musimy dalej kontrolować jedzenie, co jemy, treningi, spanie i stres. I jeżeli to wszystko będziemy kontrolować, to dalej ta waga będzie schodzić do dołu. Więc, moi drodzy, proszę się nie przejmować tym, że waga stoi w miejscu. Głównie trzeba patrzeć w lustro, co się robi. Naprawdę, jeżeli ta waga stoi w miejscu 2-3 tygodnie już pod rząd, no to już trzeba obniżać tą kaloryczność. Moi drodzy, jeżeli byście chcieli dostać więcej informacji na temat odżywiania, treningów, napiszcie do mnie w komentarzu pod tym wideo albo bądź do mojego Instagrama lub Facebooka. Wszystkie linki będą podane poniżej. Moi drodzy, dziękuję, że obejrzeliście to wideo. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i zobaczymy się w nowych filmikach. Jedziemy!